Siemanko wszystkim, ja jestem Kador, ze mną jest Nice, a to kolejny odcinek z serii drugiej z Farminga dziewiętnaście. Dzisiaj będziemy siać.
Tak jest, będziemy siać, zdecydowaliśmy, że będzie to przenica.
Który bierze ciągnik?
No, ja biorę czerwony.
Dobra, to ja wsiadam do tego. Czyli dzisiaj lecimy na dwa Ursusy.
Dzisiaj ja bez rejestracji jestem.
I... A faktycznie. <laughs> Ej, bez kitu mam na gospodarstwie dwa niezarejestrowane ciągniki. Ale jestem sołtys, to ja tam mogę tam sobie pozwolić na więcej.
Nie wiadomo z jakiego źródła pochodzą, nie?
<laughs> Nie wnikajmy w to. Ale cena była okazyjna i na tym zakończmy temat.
No dobra, dobra.
<laughs> Dobra, podczepiaj, drugi siewnik. Ej, co, co ty tu robisz? Halo, halo.
Trochę się wypchałem, dobra. Nie przeżywaj.
Dobra, cofnij tam sobie podczep. I tutaj jest, słuchajcie, widzowie, jedna sprawa.
No jadę, jadę.
Ja postawiłem tutaj zbiorniki, z których możemy po prostu uzupełniać sobie jakiś tam nawóz, ziarno i tak dalej. I niestety coś mi tu kurde nie działa, albo z tym siewnikiem, znaczy podejrzewam, że coś z tym siewnikiem może być nie tak, bo z tych zbiorników korzystałem kiedyś i tego problemu nie było, czyli po prostu nie mogę tego siewnika uzupełnić pod tym zbiornikiem. Dobrze, że to sprawdziłem przed, zanim zaczęliśmy tutaj nagrywanie, bo z tymi, z modami ja jestem nauczony, żeby zawsze wszystko sprawdzać, bo może się stać, zadziać wszystko. Wszystko może nie zadziałać, więc jedziemy pod sklep.
Ło! O nic, nieważne.
Co tam się dzieje?
Nie, nieważne, wszystko git. <laughs>
Jedziemy pod sklep, by tam po prostu kupić sobie worki. Tu uważaj, bo są te krzaki, o które ty zawsze czepiasz.
Zawsze, raz zahaczyłem i zawsze. I to w ogóle nie tu, tu o słup zahaczyłem chyba.
<laughs> Dobra, yy, czekaj, czekaj, czekaj. Potem pojedziemy na pole, na którym w poprzednim odcinku talerzowaliśmy.
Tam, gdzie sialiśmy ostatnio. Yy, no, nie sialiśmy, tak jest.
O kurde, czekaj, bo tu samochody jadą. Chwila, ja tu wyłączę, wyłączę ruch drogowy, bo o, no właśnie, już mnie typ uderzył.
No,
Bo tutaj jest, co ciekawe, tu samochody na tej drodze jadą tylko w jedną stronę, jakby tu była jednokierunkowa. Ty, a może tu jest jednokierunkowa, my tak...
no, <laughs> właśnie.
Nie. <laughs> Teraz to już sam nie wiem. Dobra.
Yy, ktoś tutaj maków, yy, maków, znaków nie postawił.
No może znaki są, tylko my tak się, wiesz, patrzymy na te znaki po prostu.
No może być, może być.
Eee, czekaj, najpierw weźmy i uzupełnijmy ziarno, zaraz kupię worki z nawozem. Oho, ale tego nakupiłem. Dobra, czyli za, duży, za dużą paletę kupiłem. No to jeszcze teraz cyk, nawóz. Bo ten siewnik jest y, fajny pod tym względem, że jeszcze ma opcję nawożenia.
On sam mi się otworzył.
Dobra, to ja też uzupełniam. A czemu nie mogę? O, dobra, już mogę. A pokazywało mi się, że wszystko jest ok.
No jest.
I co, pszenicę też uzupełnić?
Bo czasami... No, masz pszenicę ustawioną?
Znaczy jeszcze nie ten, nie robiłem. Myślałem, że coś tam jeszcze kupujesz, więc już zaraz ten uzupełnię sobie. O, pięknie tutaj wszystko jedzie.
Bo czasami jest tak, że jeżeli jest blisko worek z nawozem i z nasionami, to gra nie wie, co ma zrobić, czy ma uzupełnić ziarno, czy nawóz, więc czasami trzeba po prostu podjechać jakoś jeszcze raz i...
No mam już to i to na sto procent, więc yy, można jechać na pole trzydzieści sześć chyba, z tego co pamiętam.
Tak, dokładnie. I to jest fajna, ciekawo... fajną rzeczą na tej mapie jest, na którą wcześniej zwróciłem uwagę, ale nie w odcinku, czyli sklep z Rancza. Gdzie on tutaj był? I też w komentarzach. O.
No faktycznie, no pewnie, że tak, panie.
Oglądałeś Rancho?
<laughs> Ukrysi.
Sklep u Krysi, spożywczo-przemysłowy.
Ej, ale dobre.
I jeszcze faktycznie Krystyna Więcławska, ona tak się w tym serialu nazywała, kurde.
No tak. Trzeba, tutaj zdjęcie trzeba było zrobić powitalne serii.
<laughs> Ej, ale coś tu jest nie tak.
Nie no, kozacko.
Bo zawsze na ławeczce siedziało co najmniej trzech. A tu siedzi jakiś jeden.
Nawet, a gdzie jest kamera? Pamiętam, ostatnio dziś przemknął mi odcinek, gdzie jak kamerę zamontowali obok sklepu, a ten młody od Solejuków ją zhakował za trzy dychy, czy tam za cztery. No, to był dopiero serial.
O kurde, nie pamiętam tego, <laughs> nie pamiętam tego odcinka akurat.
To teraz na Netflixie jest dziesięć sezonów, jakby ktoś chciał obejrzeć, to ma <laughs> okazję.
Oj, ja już tyle lat nie oglądałem, że może, może.
Ale powiem ci, że ja myślałem, że to ma więcej odcinków, a to się okazało, że łącznie sto trzydzieści.
No to dla mnie to jest sporo. Nie wiem, czy mi się wydawało, że ma więcej.
No mi się, no wiesz, ja myślałem, że przez tyle lat to stworzyli ich tyle co klanu, nie?
Właśnie nie, to <laughs> Rancho nie było jak jakiś tam klan, czy jak miłość, czy jakiś tasiemiec, tylko serial po prostu taki, który miał no, ograniczoną liczbę tych odcinków.
<laughs> No tak, tak, ale jakoś nigdy nie miałem takiej wizualizacji tego, ile to tak naprawdę ma sezonów, ile odcinków. Po prostu leciało w telewizji, to sobie tam zawsze, który odcinek nie leciał, to już kojarzyłeś, ale nie wiedziałeś, który tak naprawdę jest, prawda?
No, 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 ale ja pamiętam, że zawsze tych odcinków dla mnie było za mało, że jak się skończył jeden <laughs> sezon, to potem czekanie na drugi rok.
No, ale...
Dobra. No to jedziemy.
Czekaj, ja muszę sobie tu się tu wyprostować i...
<laughs> Tam już się dzieje w ogóle.
Co to jest w ogóle, ty?
<laughs> Weź.
Kosmos.
Weź sobie tak o zawróć po prostu, o. Bo cofanie jeszcze, jeszcze muszę go kurde nauczyć cofać.
Jadę od tamtej strony. <laughs> Mogę bączki kręcić. Czekaj.
Dawaj, dawaj.
No i co, elegancko. Teraz do tyłu tylko i <laughs> można jechać. No czemu one tak... Ja nawet nie skręcałem, ty widziałeś to?
<laughs> Bo...
Jakieś krzywe mi dałeś i specjalnie teraz się śmiejesz.
Nie, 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 bo zależy jak w maszynie, jaka jest szeroka maszyna, jak tam jest rozstaw, rozstaw tych kół, to czasami jest po prostu bardziej wyczulona na cofanie, o. O, teraz jeszcze jakiś krzak przywalił, dobra, wiecie co?
No teraz...
Weź lepiej się na tym ranczu skup, <laughs> a nie tu na zawracaniu.
Ej, ja nie mogę ani w przód, <laughs> ani w tył ruszyć.
Kurde, co tu się stało?
Czekaj.
Wysiadka. Wiem, co to zrobić.
Zablokowałem się.
Weź, weź wyjdź.
Zagadałeś mnie.
Patrz, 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 patrz.
A, musisz uderzyć w to, dobra, dobra.
Wiem, że w Farminga nie grałeś wcześniej, ale w G T A grałeś, więc wiesz, jakoś tam jeździć. To jest to samo, jeżdżenie w G T A w Farmingu.
No. Ta, ta, pewnie.
<laughs>
Wszystko to samo, tam też sobie Ursusem śmigałem.
Czekaj, czekaj, bo jeszcze gorzej zrobiłem niż było.
<laughs>
Oj, ten dzisiejszy siew to trochę czasu zejdzie. <laughs> Chwila, a nie mam tura, kurde, bym turem to popchnął.
Ale z, z przygodami przynajmniej. O.
Dobra. Sytuacja uratowana.
<laughs> Zaraz zobaczymy.
Masz, aż ci wjadę.
No dobra, może nie bez powodu zostałeś tym sołtysem.
Co ty chcesz? Prosty siewnik. Masz włączone, opuszczone, dawaj, jedziemy.
Jadę, jadę. No, Rancho to był fajny serial, podsumowując. <laughs>
A żeś mi teraz przypomniał o tym ranczu, nie? <laughs> Znaczy nie, to ja zacząłem w sumie temat, <laughs> ale się rozwinął.
No ta. No ale zdziwiłem się, że on na Netflixie wylądował.
No. No ale na pewno wiele osób to obejrzy. No, napiszcie w komentarzach, czy ktoś z was skorzystał z, <laughs> z tego, że cały, cały serial po prostu na Netflixa trafił. Bo ja nie skorzystałem, ale może jakieś najlepsze odcinki sobie powtórzę za jakiś czas.
Na, najlepszy, <clears throat> najlepszy był, jak była ta wojna wilkowy, jak wojna, no ta, żeby gangsterzy przyjechali ci tam z traktorami, granatami <laughs> zaczęli rzucać.
Zależy ile będzie, ciekawe też. No, no, no.
To chyba mój ulubiony był odcinek.
No to jest... Nie pamiętam, jak ten odcinek się nazywał, ale jakiś tam gang był i tak dalej, gangsterzy i każdy nagle...
Ja też nie. No, no, no.
Się okazało, że każdy we wsi ma jakąś tam broń schowaną. W razie czego.
No, to, to chyba jest mój faworyt.
Ej, dobra, czekaj. Bo tu... Tu będziesz mieć problem z zawracaniem, więc podnieś w tym miejscu już, nie jedź do samego końca. I po prostu, wiesz, zawróćmy już w tym momencie. A tu tą część, co zawracaliśmy, to ja tam ewentualnie później ogarnę. To uwrocie. O, dobra, w ten sposób.
No dobra.
No i git. Ogólnie powiemy wam, że to jest nasze drugie podejście dzisiaj do nagrania tego odcinka, bo <laughs> e, nagrywamy go w środę i mi, plan był pierwotnie, by go nagrać rano, ale dzisiaj to jakieś wszystkie plagi egipskie nas dorwały po prostu. Jak nie problemy z dźwiękiem, to wiertarka.
Ojej.
<laughs> Może chcesz opowiedzieć?
To jest... Wiesz co, ja już tą wiertarkę dzisiaj za cztery godziny słyszałem, ja już nie mam nic do powiedzenia po prostu.
<laughs>
To jest jakiś... Nie wiem. Nie wiem nawet jak to nazwać, bo to nic przyjemnego. Ile można robić remont?
No, znaczy właśnie historia była taka, że najpierw Nice miał jakiś problem z dźwiękiem, który my już różne tam problemy z dźwiękiem w przeszłości mieliśmy tutaj, powiedzmy, ale takiego jak dziś to jeszcze nie. I nie mogliśmy wykminić źródła problemu.
No.
Poradziliśmy sobie w taki trochę inny sposób, ale to jest jeszcze, jeszcze <laughs> zmieniliśmy trochę podejście, ale jest, powinno być git, tak jak zawsze.
Obeszliśmy to.
Ale to jest jeszcze do naprawienia. I jak już ogarnęliśmy, to sąsiad twój zaczął wiercić. No i niestety musieliśmy przełożyć nagrywki na popołudnie.
To prawda. Ale też yy, to się tak wydaje, że siada sobie dwóch gości, sobie nagrywa dźwięk i grę, jest wszystko git, a to tak wcale nie wygląda do końca.
No, no tak, wi- wiadomo, jak ktoś nigdy wcześniej, jak ktoś nigdy wcześniej nie miał w ogóle, sam nigdy nie próbował nigdy nic nagrać, to to się wydaje, że wsiadasz, odpalasz nagrywanie i ten, a jakieś tam ewentualne problemy, błędy, yy, ogarnięcie tego wszystkiego, to jest wszystko po prostu kulisy, których no się z reguły nie widzi.
Bo jak chce się obrobić jeszcze dźwięk, to... No i rzadko kiedy są one przyjemne. No ale dajemy radę jakoś.
Ale ta wiertarka to akurat yy, u Nice'a to jest dosyć spory problem.
Jak to...
U mnie też ostatnio była na odcinku, sąsiad zaczął wiercić, jak Medievala, Medieval Dynasty nagrywałem, tylko że aż tak nie było tego słychać, bo my mamy, my mamy inne mikrofony, mój aż tak nie łapie, no ale twój już trochę bardziej.
No i też zależy, z której strony ci wierci, nie? To też ma duże znaczenie.
<laughs> Bo to nie jest jeden sąsiad, tak się okazuje chyba.
No, <laughs> no właśnie.
<laughs> Zależy z której strony, czy z do... a nie, czy z boku, czy
Ja czasami mam wrażenie, że nawet i z podwórka wiercą, nie? <laughs> Nie wiem.
z, z podwórka.
Gdzieś to sobie stoją na balkonie i nie wiem, rzeźbią chyba. A może rzeźbiarzem ktoś jest, kto wie. W każdym razie mam nadzieję, że podczas tego nagrywania to się nie zdarzy i wszystko już przebiegnie pomyślnie.
<laughs> No wreszcie. No trochę było perypetii dzisiaj.
<laughs> Bo, bo byśmy się do tego czwartku nie wyrobili.
<laughs> Damy radę, damy radę. Chyba że się coś wykrzaczy. Chyba że się wykrzaczy... Yy, czekajcie, czekajcie. Na przykład okaże się, że zapomniałeś włączyć nagrywania dźwięku.
No to wtedy nie usłyszycie tego odcinka <laughs> nawet.
Bo ja nie chcę nic mówić, ale za czasów nagrywania serii Od Lamera do Farmera był jeden taki odcinek, który musieliśmy nagrać całkowicie od nowa, bo pewien jegomość zapomniał włączyć nagrywanie dźwięku, w sensie swojego głosu z mikrofonu.
No był, był.
I tak kończymy nagrywki, a ty nagle, o, nie nagrałem głosu.
To był...
<laughs>
Nie, samo się zepsuło, na pewno kliknąłem.
No już nie pamiętam, jak to było dokładnie, ale pamiętam, że ci się głos nie nagrał. I musieliśmy od nowa cały odcinek nagrywać.
No nie, to, to prawda, ale to był jeden z pierwszych, jeden z pierwszych na pewno.
Nie pamiętam, który to był. To jeden z pierwszych był właśnie.
Drugi, trzeci, coś takiego chyba.
Coś takiego. I teraz za każdym razem już chyba jest podwójne sprawdzanie wszystkiego.
No właśnie teraz zapomniałem.
<laughs> O.
<laughs> Nie no, żartuję.
No, skoro ta kwestia była tu poruszona, to znaczy, że nie nagrywaliśmy tego trzeci raz, tylko udało się za drugim. Faktycznie.
No, powiedzmy.
Dobra, już tak połowa pola ogarnięta. O, właśnie, odniosę się do rzeczy, którą wyczytałem w komentarzach ostatnio. Do dwóch rzeczy właściwie. Była propozycja, by Nice miał własną gospodarkę. W sensie, bo teraz działamy na jednej po prostu i tak to wygląda i tak to raczej będzie wyglądać.
A mi to nie przeszkadza.
Ale sprawa taka, żebyś ty miał gospodarkę, jest taka, że wiesz, bo tu jest druga, na której teoretycznie mógłbyś się... Czekaj, czekaj, bo ja coś tu nie wiem, jak ja chcę to zawrócić. Nie idź do samego końca, bo będziesz mieć znowu problem z zawróceniem, tak jak ja teraz, bo się zagapiłem. Bo jest tu drzewo i krzak.
To się trochę odsunę.
Oho.
Co jest, sołtys?
<laughs> Dobra, czekaj, czekaj.
Zahaczyłeś?
Już, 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 już. Dobra. Yy, o czym to ja... Właśnie, załóżmy, że Nice miałby swoją gospodarkę.
O gospodarce.
Ale wiecie, to nie do końca by według mnie tutaj się sprawdziło, bo tak robimy tutaj rzeczy sobie razem. A gdyby... A, właśnie, bo nie gramy na serwerze dedykowanym, tylko na tym standardowym multiplayerze, jaki ta gra oferuje, w sensie ja jestem hostem i tak dalej. Bo jak się ma dedyka, ty tego nie wiesz, jak się ma dedyka, to można ustawić sobie coś w stylu, że nawet jeżeli nas nie ma tu w grze, to i tak czas w grze płynie i na przykład, nie wiem, zboże sobie rośnie i tak dalej. Można ten upływ czasu włączyć. I gdy gra się na dedyku, można też zrobić coś w stylu, bo tutaj, żeby serwer zadziałał, no to ja go muszę odpalić i tylko jak ja tu jestem, to ty możesz dołączyć.
No.
Na dedyku natomiast, nie wiem, ja mógłbym sobie w jakiś dzień wbić o dwunastej i sobie pograć godzinkę, potem wyjść, a ty byś sobie mógł sam wbić o piętnastej i sobie tam pograć dwie godzinki. I wiecie, wtedy to by miało sens granie na dwie gospodarki, bo No bo ja bym miał swoją, ty byś miał swoją, moglibyśmy sobie ją niezależnie ogarniać. Bo tak, ty byś mógł tylko swoją gospodarkę ogarniać, gdybym ja ci odpalił serwer i był w grze. Dlatego tutaj nie mamy dwóch gospodarek.
No, to było czasochłonne.
Dlatego właśnie tutaj nie mamy dwóch gospodarek, yy, bo po prostu no ciężkie by to było do ogarnięcia. No chyba, żebyśmy mieli dedyka, ale na razie nie planujemy, nie planuję tutaj zmieniać formuły tej serii drugiej.
Nie, no wydaje mi się, że tak jak jest, jest w porządku i... I dopiero ta seria się zaczęła, <laughs> więc nie ma co zmieniać tak naprawdę.
Tak. <clears throat> Tym bardziej, że no teraz generalnie, generalnie to jest początek serii i robimy to samo, ale w przyszłości, i to też było właśnie w komentarzach, żebyś ty na przykład zajmował się czymś innym. Będziemy coś takiego robić, na przykład, yy, no teraz akurat mamy taką tutaj robotę, że fajnie to się robi we dwóch, bo to jest dosyć żmudne, ale w przyszłości dajmy na to.
I duże pole, co nie? Samemu, żeby zrobić.
Tak. A w przyszłości dajmy na to, jak będzie do prasowania, jaka, jak siano, o. Załóżmy, że będzie prasowanie siana, no to co? Ty możesz yy, kosić, ja mogę to zgrabiać, potem ty możesz belować, ja mogę to zbierać i tak będziemy to po prostu robić. Tylko po prostu teraz te tutaj początkowe prace to no wykonujemy razem, ale w przyszłości to każdy będzie coś tam innego robił i wtedy
Będziemy współpracować po prostu i każdy, każda perspektywa będzie trochę inna, nie?
tak, i wtedy będzie fajnie, bo jak ja będę robić coś innego, ty będziesz robić coś innego, to można obejrzeć sobie tak jakby dwa razy odcinek. Bo przypominam, że tutaj...
Ale nawet jak teraz tego nie robimy, to i tak trzeba obejrzeć dwa razy.
A <laughs> też, <laughs> jak zachęcasz, bo my tutaj nagrywamy w takiej formie, że to, co widzicie z mojej perspektywy, jest u mnie na kanale, a perspektywę Najsa widzicie, możecie zobaczyć na jego kanale.
<laughs> No.
No.
Tak jest.
I zobaczyć, co on tam robi, kiedy ja nie patrzę.
A czasami coś się zdarza. Co ty mi tu tak skręcasz?
Czekaj, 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 już, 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 już.
Agresywnie. No. Tak to wygląda.
Wiesz co? Bo ja w farminga jestem przyzwyczajony, że przez lata grałem sam. I czasami nie <laughs> zapominam, że ktoś tam może mi z tyłu zajechać, nie?
<laughs> No widzę właśnie.
I tak sobie cofam, tak wiesz.
Na pewniaka.
Na wywaleniu totalnym, no.
No Zeus zauważył, że przez lata sam grałeś. <laughs>
Dobra, pa, teraz będzie słup. Ja go biorę z lewej, ty go z prawej.
No świetny pomysł. Innego chyba nie ma.
To jest taktyka.
Znaczy ja go nawet na niego nie najadę, nie?
A ty... Jak tu zaczepisz?
No to co?
To stawiasz czteropak.
Eee, soku.
Tak.
Przecież teraz sok to chyba droższy niż...
<laughs> Ja go zmotywowałem. Czekaj, czekaj, stój, ja muszę cofnąć, bo źle to zrobiłem. Znaczy dobrze zrobiłem, ale chcę poprawić. Cofnij się, cofnij, cofnij, cofnij. Kurde.
No nie zahaczysz przecież.
<laughs> Wiecie co, ja kiedyś się jednak poświęcę, mimo już nie gramy na dedyku, odpalę serwer, grę sobie, żebyś ty mógł wejść, grę sobie zminimalizuję i ty będziesz tu cofać przez trzy godziny.
To ja chyba szybciej zrobię własną serię i tam sobie będę cofał.
<laughs> Ej, czekaj, czekaj, cofnij, bo teraz będzie mijak.
I całą serię będę po prostu tylko cofał, jeździł tyłem, nie? Na wstecznym. Można? Można. O. Będzie tak to wyglądało.
A są takie prace, są takie maszyny, które sprawiają, że na przykład jak ich używasz, no to musisz jechać ciągnikiem do tyłu. To może być na czymś takim się skupił. Na przykład sieczkarnię, o.
Tak, ja sobie...
O, to jest dobry przykład, sieczkarnia, taka rzędowa, którą można podczepić z tyłu.
Nie, ja sobie posadzę drzewa w odpowiedniej odległości, jeszcze slalom będę robił. Mówię ci, to jest, to jest pomysł.
Powiem tyle, powodzenia.
Dzięki.
Dobra, y, tutaj ile nam zostało? Jeszcze trochę jest tu do obsiania. Hmm.
No ja miałem trzydzieści procent nawozu i trzydzieści cztery trzy pszenicy.
No te uwrocia to ja tam... O kurde, o tym zapomniałem. No, może i starczy, zobaczymy.
Nie, na pewno starczy.
Może i starczy. I tak będę musiał jechać uzupełnić ziarno, by tam później te uwrocia ogarnąć, ale to... To już jak skończymy nagrywać.
Może nie zabraknie. Chociaż tam na początku to pole jest szersze. Wrony sobie latają. Piękna wiosna w grze, za oknem śnieg.
No. W farmingu to sobie można zrobić klimacik, jak na przykład za oknem śnieg minus dwadzieścia, a ty sobie tu wsiadasz do kombajnu i robisz żniwa. I wtedy ci się lato przypomina. No ty może tak nie masz, ale ja tak miałem i zapewne wielu, <laughs> wielu z tutaj, wielu widzów też pewnie mogło mieć podobnie.
No nie wiem. <laughs> Nie wiem, jakie masz skojarzenia z latem. No pewnie tak, pewnie tak. Dobra, tu jeszcze trzeba to obskoczyć.
A a propos jeszcze y, takich historyjek tutaj z zakulis nagrywania odcinków, jakichś problemów, to raz, pamiętam, nagrywaliśmy też, to był Lamer, ale już jeden z końcowych odcinków i mi się nagle z niczego wyłączyło nagrywanie.
A to no, to nawet był jeden z końcowych chyba.
No to był jeden z końcowych, nie pamiętam, może przedostatni albo przed, przedostatni i, i tak sobie nagrywamy, nagrywamy, nagrywamy.
Przedostatni może?
Już to była druga połowa chyba odcinka, nagle ja patrzę, nagrywam Shadowplayem i Shadowplay sam z siebie się wyłączył, nie? Nagrywam Shadowplayem od... O kurde. Od samego początku nie. No powiedzmy, że tak z sześć lat na pewno tym Shadow, Shadowplayem nagrywam, może pięć, nie pamiętam dokładnie. Nigdy mi się on nie wyłączył. Nigdy nie było... Chyba że zabrakło mi miejsca na dysku, tego typu historie się zdarzały, ty tam weź sobie jakoś teraz zawróć. To wtedy okej, wiadomo, zabrakło miejsca na dysku. Ale wtedy było wszystko git. Gram sobie, gramy sobie, gramy, nagrywamy, cyk. Shadowplay się włączył. Ja wtedy mówię, ej, stop, chwila, przerwa.
No bo tak.
<laughs> Nie wiedziałeś, o co chodzi.
Ej, ej, Kuba. A ja mówię, co? Przerwało mi. <laughs> Ja mówię, co jest? Ja myślałem, że ty, ty masz jakiś, nie wiem, jakąś historię chciałeś opowiedzieć, czy co, i zapomniałeś o czymś.
No... Nie, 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 ale no na szczęście po prostu się włączyło i co, włączyłem znowu i nagrywa- nagrywaliśmy dalej. Bo najgorszy...
No na szczęście to zauważyłeś, nie?
Tak, no to też dobrze, że zwróciłem akurat, znaczy ciężko tego też nie zauważyć, bo wyskakuje tak na ekranie, ale jednak by była lipa, bo naj- najgorzej to jeżeli przez jakiś błąd z naszej winy bądź nie z naszej się traci po prostu cały odcinek, co mi się w przeszłości no na tyle lat prowadzenia kanału zdarzało, że coś tam, albo dźwięk mi się źle nagrał, albo coś tam z grą, z nagraniem, więc nie polecam.
No. Zdarza się stracić ścieżkę dźwiękową czasami.
Pamiętam, że kiedyś chyba miałem takiego pecha z jakimś odcinkiem, ale też chyba były czasy Farminga piętnaście, że nagrywałem go trzy razy. Za pierwszym razem coś nie było, coś było nie tak. Może zapomniałem, nie pamiętam, może zapomniałem dźwięku nagrać czy coś. Potem nagrałem drugi raz, też coś było nie tak i chyba za trzecim razem pykło. To jest... Coś takiego kiedyś miałem, pamiętam. Ale dawno temu.
Takie tutaj macie backstory.
No dzisiaj tyle zza kulis rzeczy, ciekawostek.
No.
No i dobra. Mam pięć procent napełnienia, mam nadzieję, że ten ostatni kawałeczek, co tutaj został, to uda się
Ja mam dziewięć, więc mogę... A ty tam na końcu już poprawiłeś?
ogarnąć. Ale i tak jeszcze to uwrocie, więc...
Ale tam na końcu już poprawiłeś?
Nie, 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 ja tam później ogarnę, bo i, i tak mi nie starczy ziarna, więc stwierdziłem, że...
A... No ale myślałem, że ja podjadę tutaj może.
Wiesz co, ty... Poczekaj. Ja się przejadę raz, a ty drugi raz. Chyba że mi skończy się ziarno.
Pa, jak elegancko się minął.
No trochę trzeba zjechać, ale...
<laughs> Trochę to nie wyszło tak jak myślałem, ale zaraz to poprawię.
Ale nie jest najgorzej. Ja tu pewnie zaraz wjadę w te krzaczory i nie wyjadę. Znając życie. Dobra, to też poprawię jeszcze. No tak kurczę, <laughs> momentami w niektórych miejscach puste jest te pole.
No, są jakieś tam delikatne mijaczki, ale akceptowalne.
No ale to tam
To są jeszcze akceptowalne mijaczki.
nie, nie musi być idealnie, tak?
Dobra, trzy procent. No to nie, na pewno tam nie.
Ja mam pięć.
A ile masz?
Pięć. Pięć nawozu, dziesięć pszenicy.
Nie, dobra. Nie, nie damy rady tam. Nie ma takiej opcji.
No dobra.
Więc ja podjadę pod sklep, a ty jedź na gospodarkę.
Jadę, może trafię. Nie no, na pewno trafię.
Bo jeszcze trzeba oczywiście psa nakarmić.
No, trzeba, trzeba. Trzeba najpierw dobrze wjechać, wykręcić.
Patrzcie, jak on tam jedzie. Ja wszystko widzę. Zarywa pobocza, a potem
No ale o co ci chodzi? No ale to przynajmniej jakieś emocje są.
narzeka, że nie ten. Tu jedź prosto.
No ja wiem, wiem.
Ale nie przejeżdżaj przez tę pierwszą bramę po lewej, bo ci się siewnik nie zmieści, tylko tam dalej, jak wyjeżdżaliśmy.
Ja pamiętam. Oho, kamerą z wewnątrz próbowałem jechać i to nie jest dla mnie. Dobra, jadę tam dalej. No tu w ogóle brama pierwsza jest zamknięta.
A, no to dobrze.
Żeby nikt nie ukradł nic, nie? Żeby Zeus nie uciekł, ale druga już otwarta.
Co tu się dzieje? Czekaj, bo coś nie mogę nawozu napełnić. Zaraz tam do ciebie dołączę. Tylko... Co jest, kurde? Chyba mam ten błąd, o którym mówiłem na początku.
<laughs> Noc jest, kurde. <laughs>
<laughs>
To kolejny kultowy serial. Ale mamy dzisiaj wspominki.
Dobra.
No ty, cwaniaku, tabem się przełączyłeś i co?
No i co? Bo ja tam później ogarnę, wiesz, te uwrocie tamto, więc zostawiam siewnik pod sklepem.
Trzeba umyć sprzęt, czy wygląda w miarę okej?
Yy, jest git. Jest git, akceptuję to. Teraz yy, cofaj. A ja poczekam.
Okay? Nie no dobra, nie przedłużajmy tego odcinka.
Może ja to <laughs> zrobię to, wiesz, na tym, na przyspieszeniu.
<laughs> Chyba że tak.
No patrz, to jest w ogóle dziwne jest ten, ta maszyna, ten siewnik.
Musisz to, wiesz, z wyczuciem delikatnie robić.
Jakie delikatnie, wszystko na się... Dobra, jedźmy stąd.
<laughs> Daj mi to, bo ja nie mogę na to patrzeć. Tak, nie, nie w ten sposób. Co ty, wysiądź.
<laughs> Ja to zostawię i wyjadę.
<laughs> Ciągnik byś zostawił pod tym, nie? Dobra, wysiadka. No nie, no nie, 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 nie.
A, myślałem, że to, myślałem, że to się uda, ale się nie udało.
Yy, idź psa nakarmić.
Idę. Tylko, gdzie on jest?
Ukradli.
No, o jest. Zjawił się znikąd. Trzeba go do, do weterynarza z nim iść.
Wykąpać.
No. Jak go się głaskało? Tylko mogę go nakarmić, a go pogłaskać nie mogę.
No erką.
No, nie mogłem, mogłem go tylko nakarmić.
O. Dobra, git. Czyli dzisiaj były siewy. W następnym odcinku... A nie powiem wam, co będzie.
Bo jeszcze nie wiesz.
Zobaczymy. Mam trzy pomysły. <laughs> I zobaczę, co ostatecznie wybiorę. Więc... Wiesz co? Ty zakończ dzisiaj odcinek.
Tak, wiem co już. <laughs> Wiedziałem, ale jesteś przewidywalny.
No. No, tak. Dawaj, zakończ.
Dziękujemy wam za oglądanie. Dobijcie tutaj Kadorowi trzysta tysięcy subskrypcji, bo już gada i gada o tym.
O, to, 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 o, to, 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 tak.
Tak, a jak będzie trzysta tysięcy subskrypcji, to mówił, że będzie startował na wójta podobno.
<laughs> No, kurde, jeżeli to mi nie zapewni tego wójta, to już nie wiem, co trzeba zrobić, żeby, żeby tym wójtem zostać.
<laughs> Więc <laughs> chyba zmienić grę.
Już dożynki odwaliłem takie fest i nic. <laughs> Poparcia nie wiem, czy zdobyłem.
Widzisz, tu nie, tu nie ma prze... Nie ma tutaj materialistów. Tu liczą się czyny.
No ale kurde. Hajs poszedł, więc w sumie mogło być więcej tych materialistów.
Władza.
Dobra, zawsze my tu się żegnamy pół godziny.
Dobra.
Jak się żegnasz, to kończ. Dawaj.
Trzymajcie się, dzięki za oglądanie, cześć.
<laughs> Cześć.